W moim przekonaniu najgorszy tydzień w historii rządów Donalda Tuska od 13 grudnia 2023 roku. Tydzień masakra. Tydzień rozpoczął się od Waszyngtonu, gdzie Tuska nie było. Rozpoczął się od tego drona rosyjskiego, który wylądował zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Dęblina, od naszej bazy lotniczej, od naszej Akademii Lotniczej. Tydzień, w którym Polacy dramatycznie ocenili i rząd Tuska, i KPO. Tydzień, w którym było pierwsze weto prezydenta Karola Nawrockiego. Krótko mówiąc, seria porażek, które trzeba podsumować, bo one wcale też nie są dobre dla Polski, ale pokazują, jak fatalnym rządem jest rząd Tuska. Zapraszam na podsumowanie tego arcyciekawego tygodnia. Waszyngton. Coś niebywałego. Otóż kiedy zakończył się szczyt w Anchorage na Alasce i rozmowy Putina z Trumpem, wielu oceniało bardzo negatywnie to, co się stało właśnie tam na Alasce. Mi też się nie podobał czerwony dywan dla Putina, mi też się nie podobały oklaski Trumpa dla Putina, mi też się nie podobało zaproszenie Putina do samochodu Trumpa. No, niemniej jednak czas szybko pokazał, że to nie Putin, a Trump posuwa się naprzód, jeśli chodzi o cel zasadniczy – zakończenie wojny na Ukrainie. Zaraz po tym wszystkim Trump rozmawiał z przywódcami Europy, w tym z Karolem Nawrockim za pomocą telełącza, ale później, w ciągu dosłownie kilkunastu godzin okazało się, że zaprasza Wołodymira Zełenskiego do Waszyngtonu, a na prośbę Zełenskiego ma lecieć tam również koalicja chętnych. No i zaczęły się przepychanki. Czy leci tam Karol Nawrocki, czy nie leci? Karol Nawrocki tam nie poleciał, dlatego że leci 3 września na indywidualne zaproszenie Donalda Trumpa, zaproszenie do spotkania w Białym Domu, w gabinecie owalnym i dyskusję o wszystkim, o ścisłym sojuszu Polski ze Stanami Zjednoczonymi, także sojuszu gospodarczym, ale w kontekście naszego bezpieczeństwa także o wojnie na Ukrainie. Więc po co miałby tam jechać Karol Nawrocki, który jedzie za chwilkę indywidualnie do Waszyngtonu? Poza tym nie jest w koalicji chętnych Karol Nawrocki, chętnych do wysyłania polskich wojsk na Ukrainę. Karol Nawrocki zresztą wprost mówi Zełenskiemu, co o nim myśli i o jego zachowaniu i czego my oczekujemy od Ukrainy, my, państwo, bez którego Ukraina już by nie istniała jako niepodległe państwo, bo to my, Polacy, rząd Mateusza Morawieckiego, rząd PiSu, rząd, w którym ministrem spraw zagranicznych był Zbigniew Rau, prezydent Andrzej Duda. Uruchomiliśmy całą pomoc międzynarodową, bez której Kijów zajęty byłby już dawno przez Rosję. A dlaczego nie pojechał Tusk?
Ewidentna klapa Tuska, pokazują to również sondaże dzisiejsze, jak ocenia to społeczeństwo. Społeczeństwo słusznie twierdzi, że to jest wina Tuska i Sikorskiego, że nie było tam właśnie Tuska w koalicji chętnych, do której on się zapisał, bo on w koalicji chętnych jest przecież. Nie było go tam, dlatego że no, żeby tam być, to trzeba szybko reagować. Żeby szybko reagować na zaproszenia i wydarzenia, to trzeba mieć swoich ambasadorów. A kogo my mamy w Waszyngtonie? Ciecia, kierownika placówki dyplomatycznej, Klicha, psychiatrę odpowiedzialnego za katastrofę smoleńską, odpowiedzialnego politycznie, bezwzględnie i to Amerykanie wiedzą. Człowieka, który tak jak Tusk, tak jak Sikorski, tak jak pani Appelbaum obrażali całkiem niedawno Stany Zjednoczone i Amerykanów i Donalda Trumpa. W związku z tym nie było nas jako Polski przy tym stole i w sumie dobrze, bo tam uzgodniono 100 miliardów dolarów pomocy, pożyczki dla Ukrainy, za którą to pożyczkę Ukraina kupi od Stanów Zjednoczonych sprzęt wojskowy. Myśmy swoje Ukrainie już dali, będziemy dalej pomagać, ale w tego rodzaju kwestie, jak nawet wysyłanie wojsk na Ukrainę, my nie wchodzimy. Z wtorku na środę o 2 w nocy spadł dron. Dron bardzo głośny, dron, który wybuchł nad domostwami, który doprowadził do tego, że uszkodzeniu uległy budynki. Z budynku jednego wypadły szyby. Huk był ogromny. Tego drona nie zarejestrowały polskie radary i polskie siły powietrzne, polskie wojsko. Nie wiedziało, że 130 kilometrów dron rosyjski bez wątpienia i to wojskowy bez wątpienia krąży nad Polską. I eksplodował gdzie? Bardzo niedaleko, dosłownie kilkadziesiąt kilometrów od Dęblina, od naszej bazy wojskowej, lotniczej, od naszej Akademii Lotniczej. No i rano udały się tam służby. Najpierw policja, później inne służby, ale do 13:30 przynajmniej, a teraz już wiem, że w ogóle na miejscu nie było nikogo z rządu. Później taka pani tutaj z warkoczykiem, blondynka, chodziła po ulicach miasta i mówiła, że ja coś kłamię. Pan wojewoda lubelski odezwał się, że on był. Panie wojewodo, z całym szacunkiem, pan nie jest członkiem rządu. A to nie spadł kawałek czegoś i nie leżał sobie, tylko to spadł dron rosyjski, który eksplodował nad Polską po tym, jak kilka godzin sobie nad Polską leciał. Te 130 kilometrów, nie wiadomo co robił i co rejestrował i spadł obok bazy w Dęblinie. Dlaczego tam nie było zaraz na miejscu ministra spraw wewnętrznych? Dlaczego nie było na miejscu ministra obrony narodowej, wicepremiera? Dlaczego premiera nie było na miejscu razem z służbami, tylko odpoczywał, bo chyba w ogóle nie przestał odpoczywać w tę środę? To jest skandal niebywały. Kochani, to jest dron wojskowy rosyjski. Dron wojskowy rosyjski, który leciał, robił huk, eksplodował niedaleko naszej bazy lotniczej. A wy mówicie, że nic się nie stało, bo pan wojewoda pojechał. Co to jest? Klęska suszowa?
Czy to jest atak rosyjski? Bo to jest atak rosyjski. To jest zaczepka, to jest prowokacja, ale rosyjskiego drona wojskowego. I prawdopodobnie nie był to nawet wabik, tylko to był regularny dron rosyjski, który mógł być także uzbrojony. Ale to ma wyjaśnić śledztwo. To w jaki sposób zachowały się służby państwa polskiego, to w jaki sposób zachował się rząd z Tuskiem na czele, Kosiniakiem-Kamyszem czy Kierwińskim, jest rzeczywiście czymś, co powinno dawać wszystkim już do zrozumienia, że ten rząd szkodzi bezpieczeństwu państwa polskiego, jest zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa. Co Rosjanie uzyskali przez ten dron? Jakie dane zgromadzili dzięki temu dronowi? Jakie mają teraz informacje? No na przykład takie, że Polska podobno nie ma żadnego systemu, który by wychwytywał drony na niskiej wysokości. To znaczy, że Ruscy mogą dzisiaj puścić 100-150 dronów uzbrojonych na niskiej wysokości i nikt ich nawet nie zauważy, a zauważył jakiś system wykrywania cywilny. I to nieprawda, że my nie mamy takiego systemu, który by wykrył te drony. Sky Control, kupiony za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, powinien być rozwijany, ale już w lipcu dziennikarze od wojskowości podnosili alarm, że nie ma pieniędzy na rozwijanie Sky Control, że nie ma pieniędzy na jego udoskonalanie, że nie ma pieniędzy na jego pełne wykorzystywanie. Jesteśmy bezbronni, jeśli chodzi o obronę powietrzną. A do tego przecież w Sobieszynie starosta Rycki oddał wojsku swoje terytorium, swoje miejsce, swoją szkołę byłą, budynki i duży plac po to, żeby tam powstawała szybko jednostka przeciwlotnicza. Myśmy to rozpoczęli. To już powinno tam działać. A ten rząd to zatrzymał. Podobno mają to robić jakieś zapasowe lądowisko. Po co wam zapasowe lądowisko? Tu potrzebne są siły przeciwlotnicze, bo nam ruscy dron przysyłają, a wy nawet nie potraficie go wychwycić. Do dymisji natychmiast dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Pojawił się sondaż, zobaczcie, 73% społeczeństwa twierdzi, że Krajowy Plan Odbudowy i to, co z nim zrobiono, te 1 200 400 milionów złotych, które wydano na przedsiębiorców, ale dawno po tym, jak mieli straty i to jeszcze na jakich, na przykład seks klub dla swingersów, na te jachty, na mobilne ekspresy do kawy, solaria i tak dalej, zaszkodzą rządowi Tuska. Nawet ponad 50% wyborców Platformy dokładnie tak twierdzi. I musi to zaszkodzić, bo nawet wszystkie rzeczy dookoła, które się dzieją, nie spowodują, że my o KPO zapomnimy. Będziemy to przypominać, będziemy żądać stworzenia specjalnego zespołu śledczych w prokuraturze. Będziemy żądać także innych środków, bo musicie za to, kochani z PO, podnieść odpowiedzialność. Także tu na Lubelszczyźnie jakiś radny z Polski 2050 uzyskał ponad 400 tysięcy dotacji. Pan Łącki i jego żona otrzymali ponad 1 000 000 złotych dotacji. To są rzeczy, które są rzeczywiście karygodne. I w tym kontekście przypominamy także wasz hejt.
Na stowarzyszenia, fundacje, które uzyskały środki choćby z programu inwestycji w oświacie i wspomagania organizacji działających w systemie oświaty, wspomagających system oświaty. Niedawno, dosłownie w tych dniach, jedna z tych organizacji otrzymała ostateczny raport po kontroli Krajowej Administracji Skarbowej z Łodzi, nasłanej przez Nowacką i Lubnauer. Co czytamy w tym raporcie? Ano zobaczcie. Czytamy, że nie ma żadnych, żadnych negatywnych ocen. Co więcej, w związku z tym organ audytorski odstępuje od jakichkolwiek zaleceń pokontrolnych. Tak jest również w Rzeszowie, gdzie powstało Centrum Edukacji Międzypokoleniowej imienia błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Tak jest również w Lublinie, gdzie Fundacja Pod Damaszkiem świadczy korepetycje bezpłatne, a także porady psychologiczne dla dzieci, najbiedniejszych dzieci w centrum Lublina. Tak jest w wielu innych miejscach. Czy Lubnauer z Nowacką przeproszą te stowarzyszenia i fundacje hejtowane przez ostatnie 2 lata? Wątpię. Ale niech wszyscy inni zobaczą i skonfrontują wydatki choćby na samochód dla dzieci niepełnosprawnych, choćby na korepetycje dla dzieci najuboższych, choćby szkołę dla autystów z 400 tysiącami czy ponad prawie 500 tysiącami dofinansowania dla swingersów w seksklubie, solarium, przenośnymi ekspresami do kawy czy jachtami. Społeczeństwo to widzi, stąd 73% ocenia negatywnie to, co się stało z KPO i twierdzi, że to zaszkodzi Tuskowi. Oby jak najszybciej, bo Polska potrzebuje dymisji rządu Tuska i rozwalenia koalicji 13 grudnia. Mamy to pierwsze weto prezydenta Karola Nawrockiego do absurdalnej ustawy wiatrakowej. Otóż wrzucono panu prezydentowi Nawrockiemu ustawę, w której kombinowano, jak pomóc znów Niemcom. Pamiętacie ich kombinację z początku ich kadencji? Z grudnia 23 roku, kiedy pani Hennig-Kloska wrzuciła ustawę wiatrakową. Wtedy Siemens był w tarapatach, bankrutował i trzeba było mu pomóc. Sprzeciwiliśmy się temu bardzo mocno. Teraz zrobili rzutkę już ustawową. Chcą, żeby 500 metrów od domostw były wiatraki. A przy tym chcieli zaszantażować Karola Nawrockiego, bo dodali przepisy przedłużające o troszkę mrożenie cen energii dla Polaków. Nie z prezydentem Karolem Nawrockim te numery Tusku. Otóż pan prezydent zawetował z hukiem tę absurdalną ustawę wiatrakową, o której nawet Kołodziejczak, wiceminister rolnictwa z Platformy Obywatelskiej, mówił w ten sposób.
A co pan prezydent Nawrocki powinien zrobić z ustawą wiatrakową?
Nie powinien jej podpisać.
Mimo tego, że są tam zaszyte mrożenie cen energii?
Panie redaktorze, to jest mrożenie cen energii to jest jedno i okej, a drugie to jest ustawa wiatrakowa. Wie pan co, ja mieszkam między wiatrakami. I ja nie życzę nikomu, żeby mieszkał między fabrykami prądu. Fajnie się o tym mówi z perspektywy dużego miasta, ale nie zacierajmy też różnicy między miastem a wsią.
Więc zawetował prezydent tę ustawę, a jednocześnie skierował do laski marszałkowskiej błyskawicznie swój projekt ustawy o mrożeniu cen energii dla Polaków. I teraz mówimy, sprawdzam, panie marszałku Szymonie Hołownio, cała koalicja 13 grudnia z Tuskiem na czele. Bierzcie się szybko do roboty, uchwalajmy tę ustawę, bo Polacy czekają na obniżki cen energii, bądź przynajmniej utrzymanie ich na tym poziomie. Żaden wiatrak nie obniży Polakowi ani jednemu, nawet o złotówkę cen energii, którą dzisiaj musi ponosić, więc przestańcie ściemniać, obniżajcie ceny energii, a nie grajcie na Niemców.
Naród niepokonany profesora Andrzeja Nowaka to epicka opowieść o niezłomnym duchu Polski. Od potęgi po zmagania z wrogami, ale zawsze z podniesioną głową. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego Polska nigdy się nie poddała, ta książka jest dla Ciebie. Wejdź na www.białykruk.pl, gdzie książkę możesz kupić z dużym rabatem.